Mówią ci, że dyscyplina to silna wola, że to ciężka praca, że musisz mieć charakter, że jak nie potrafisz czegoś zrobić codziennie, to znaczy, że jesteś słaba, że ci nie zależy, że masz za mało samozaparcia. Bzdura. Bzdura. Dyscyplina nie polega na tym, że jesteś nieugięta dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie chodzi o to, że masz żelazną wolę i potrafisz oprzeć się każdej pokusie. Nie. Chodzi o to, że zaprojektowałaś swoje otoczenie tak, żeby dobre wybory były najłatwiejsze. Bo jeśli codziennie musisz walczyć sama ze sobą, zmuszać się, motywować na nowo, to nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. To znaczy, że coś w twoim systemie nie działa. Dzisiaj opowiem ci o Oli. Ola postanowiła zdrowo się odżywiać. Motywacja była mhm, na początku, ale każdego dnia po pracy Ola siadała na kanapie i sięgała po ciastka. Znasz ten moment? Tylko jedno. A potem frustracja, wyrzuty sumienia i myśli, dlaczego nie mam silnej woli. A prawda jest taka, że Ola miała silną wolę, ale miała też paczkę ciastek na widoku, zero planu na kolację i żadnej energii po całym dniu pracy. Nie zawiodła jej motywacja, zawiódł projekt jej dnia. Nasz mózg nie lubi trudnych decyzji. On zawsze idzie w stronę tego, co łatwiejsze. I jeśli łatwiej sięgnąć po ciastko niż ugotować coś zdrowego, to ciastko wygra. Zawsze. Ola zmieniła podejście. Zamiast postanowienia muszę być silniejsza, pojawiło się pytanie jak? Jak mogę zaprojektować swój dzień, aby nie musieć walczyć? Co więc zrobiła Ola? Ola przeniosła słodycze na najwyższą półkę, dosłownie poza zasięgiem wzroku. Przygotowała sobie zdrową przekąskę dzień wcześniej, pokrojone warzywa, jakiś humus, jogurt. Ustawiła przypomnienie w telefonie na godzinę osiemnastą, zjedz coś, zanim dopadnie cię głód. I najważniejsze, co zrobiła, to usunęła decyzję z tego równania. I wiesz, co się stało? Przestała przegrywać ze sobą, bo dobra decyzja stała się tą najłatwiejszą opcją. Podobnie było z Anią, o której chcę ci też dzisiaj opowiedzieć. Ania marzyła o napisaniu książki. Miała pomysł, miała talent, ale przez rok nie napisała ani słowa. Mówiła, nie mam dyscypliny. I zapytałam ją kiedyś, a jaki masz plan na pisanie? Odpowiedziała, no wiesz, siadam jak znajdę czas.
Zaprojektowałyśmy więc nowy system. Codziennie rano trzydzieści minut pisania, zanim dzieci się obudzą. Komputer zostaje wieczorem na stole przygotowany, internet wyłączony, aby nie było rozproszeń. Nic, tylko usiąść i pisać. Po trzech miesiącach połowa książki była gotowa. Nie dlatego, że Ania nagle stała się osobą z charakterem, tylko dlatego, że stworzyła system, który działał. Dyscyplina przestała być walką, a stała się codziennym rytuałem. Kiedy projektujesz swoje otoczenie mądrze, dobre wybory robią się automatyczne. Oszczędzasz energię, nie musisz prowadzić ze sobą codziennej wojny, a co najważniejsze, odzyskujesz poczucie kontroli nad sobą i swoim dniem. To nie jest kwestia silnej woli, to kwestia dobrze działającego systemu. Nie musisz być bardziej zdyscyplinowana, musisz być sprytniejsza w projektowaniu tego, co dzieje się wokół ciebie, a to jest inna rzecz. Przenieść pokusy dalej. Ułatw sobie to, co dobre. Usuń decyzję, bo prawdziwa dyscyplina to nie wewnętrzna siła, to zewnętrzne wsparcie, które sama sobie stwarzasz. Zatrzymaj się dziś na dziesięć minut i zapytaj sama siebie, co chcę robić regularnie, ale ciągle mi nie wychodzi. Jak mogę to uprościć? Jak zaprojektować system, który będzie mnie wspierał? Chcesz biegać codziennie rano? Okej. Przygotuj sobie wieczorem wszystko. Przygotuj sobie wieczorem. Buty, ubranie sportowe, butelkę z wodą i zostaw to przy łóżku, tak żeby rano nie musieć podejmować żadnej decyzji. Co założyć, gdzie są moje buty, czy zegarek jest naładowany i podłączony do aplikacji. Nie, wszystko ma być gotowe wieczorem. Chcesz przestać spóźniać się do pracy i wychodzić z domu bez stresu? Okej. Wieczorem przygotuj wszystko. Ubranie, w które możesz od razu wskoczyć. Jedzenie w jednym miejscu w lodówce, gotowe do spakowania. Klucze tam, gdzie zawsze. Zero szukania, zero chaosu. To jest właśnie projektowanie dyscypliny. Jeśli chcesz, mogę Ci w tym pomóc. W projektowaniu Twojej dyscypliny, Twojej motywacji. Ja jestem naprawdę niezła w tym, więc mogę Ciebie też tego nauczyć. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę. Jeśli podobało Ci się to wideo, zrób mi małą przysługę. Polub je, udostępnij, dzięki czemu ma szansę dotrzeć do większej liczby ludzi. A jeśli czujesz, że ten odcinek Ci pomógł, udostępnij go komuś, kto myśli, że nie ma charakteru. Może po prostu nikt mu jeszcze nie pokazał, że dyscyplinę się tworzy. To nie kwestia charakteru. Życzę Ci wspaniałego dnia. Do usłyszenia.